Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Damian, a w dzisiejszym odcinku dowiecie się, na czym polega mechanizm obronny ego, który nazywa się prokrastynacja. Zapraszam! Każdy z nas ma w sobie takiego cichego prokrastynatora. Prokrastynacja polega na odkładaniu wykonania jakiejś czynności w czasie jak najdalej po to, aby uniknąć cierpienia, frustracji spowodowana tym właśnie wykonywaniem tego zadania. Przez 10 minut ustawiałem oświetlenie i w ogóle samego siebie, zanim zacząłem nagrywać, po czym zdałem sobie sprawę, że po prostu nie chce mi się teraz nagrywać i szukam zasranej wymówki po to, aby, nie wiem, ustawić sobie oświetlenie, za chwilę miałem czerwoną twarz, szukałem jakichś bzdetów, pierdół i zdałem sobie sprawę, że robię odcinek o prokrastynacji i w sumie myślę tak, jak nie zacznę nagrywać, to nigdy nie nagram i nagrywam. Odkładanie wykonania danej czynności w przyszłość ma chronić ego prokrastynatora przed porażką, sukcesem, intymnością, bezradnością, izolacją. Zachowanie to ma również na celu uniknięcie frustracji i ochronę poczucia własnej wartości. Ego prokrastynatora unika cierpienia, obiecując samemu sobie, że wykona jakąś czynność w przyszłości. Powoduje to wewnętrzny sabotaż i w znacznym stopniu hamuje prawidłowy, zrównoważony rozwój własnej osobowości. Najczęstszą występującą przyczyną prokrastynacji jest perfekcjonizm. Perfekcjonizm przyczynia się do prokrastynacji, ponieważ daje nam wewnętrzne przekonanie na temat wykonywania jakiejś czynności, że musi być idealna, że musimy sprostać jakimś oczekiwaniom, wymaganiom, że wykonanie tego zadania wiąże się z jakąś odpowiedzialnością i tym, że jeżeli coś schrzanimy albo nie do końca zrobimy to dobrze po naszej myśli, to nasz własny wizerunek naszej własnej osoby ulegnie zmianie, deformacji pod względem tego, jak my myślimy o sobie, a to, jaki konkretny rezultat osiągniemy. Ego prokrastynatora nie dopuszcza do popełnienia błędu, dlatego paradoksalnie nie robi nic. Przykładów prokrastynacji nie muszę Wam chyba przedstawiać, bo każdy z nas kiedykolwiek w swoim życiu prokrastynował, czy to na przykład przekładając moment nauki na jakiś egzamin, sprawdzian, kartkówkę na sam koniec, czy na przykład szukać wszystkich możliwych wymówek, żeby nie pójść na siłownię. Ja mam na imię Damian dla projektu Find Yourself. Dzięki Ci bardzo serdecznie za obejrzenie tego filmu. Jeżeli Ci się podobało, daj łapkę w górę, udostępnij, subskrybuj. Trzymaj się, do zobaczenia. Yo!